Jem jabłki. Jabłki. Everything's jabłki. Kochani, zbliża się Halloween. Wiecie, co znaczy Halloween? Halloween. W takim razie znalazłam grę, która nas obserwuje. Was wszystkich. Ale wy mnie jeszcze nie obserwujecie na Instagramie, więc trochę niefajnie. Coś ci śmieszy?
No bekę mam z nich, bo cię nie obserwuję na Instagramie.
Gra nazywa się Eksperyment Psychologiczny i kosztuje dwadzieścia pięć robuxów. dwadzieścia pięć robuxów i szansa na opętanie. Wchodzę w to. Jestem posrana, że kupuję grę na Robloxie. Ta gra ma migające światło, głośne dźwięki i skoki. Kontynuując, przyjmujesz do wiadomości, że twórca gry nie ponosi odpowiedzialności za jakiekolwiek niepożądane reakcje? Co, ja umrę? Okej, sprawdźmy to. Trochę się boję, ale są, są trzy poziomy i możemy zacząć od pierwszego. Czy się zesram w gacie? Oj, czy się zesram w gacie? Nie, bo kobiety nie srają. Jesteśmy w pokoju i pojawił się telewizor. Witamy w eksperymencie psychologicznym. Jest to test stanu psychicznego. O dobra, no to zaraz przegram. Wydany wszystkim naszym pacjentom. Celem tego testu jest lepsze zrozumienie ciebie. Jakbym ja rozumiała siebie, ale okej. Proszę spojrzeć poniżej ciebie. Tak i nie. Gdy zostanie zadane pytanie, odpowiedz za pomocą przycisków poniżej. Zrozumiałe. Na przykład, czy jabłka są czerwone? Ja jem właśnie jabłka. Są, ale są zielone jabłka. To tylko jedno pytanie. Okej, dobrze, dawaj. Najważniejsze jest, abyś odpowiedział szczerze i rzetelnie. Rozumiesz? No tak, no dawaj mi te pytania. Czy żyjesz? Słuchaj, żyję, nie? Ale jakie to życie? Czasami życie jest piękne, ale nie moje i nie wasze, ale żyję. Ludzie mają pięć podstawowych zmysłów. Wzrok, dźwięk, wzrok, słuch, zapach, smak i dotyk. No tak, szósty zmysł to ciężko mieć sześć zmysłów. Jest taki film. Czy posiadasz te pięć podstawowych zmysłów? Nie mam węchu, ale załóżmy, że moja postać w tej grze ma. Czy słyszysz głos w swojej głowie, kiedy mówisz? Głupie. Nie, nie słyszę, jak mówię, jak myślę. Czy wierzysz, że twoje myśli są twoje? Dla kogo?
Dziwne pytanie.
Ukończyć część, test, część testu. Jezu, boję się, że coś za mną stoi. Jako wyraz naszego uznania daliśmy ci bloki do zabawy. O wow! Mogę ułożyć tutaj... Nie będę mówić co. Jej, kocham bloki do zabawy. I ten blok mi jeden uciekł. Już mogę odpowiadać na pytania? O, dobra. Błąd. O, coś tam stoi. Cześć! Okej. Chyba tego nie było w planach. Czy kiedykolwiek czułeś, że twój umysł jest przeciwko tobie? Nie rozumiem tego pytania. Nie, nie jest przeciwko mnie. Zauważyliśmy, że masz zwiększony poziom stresu. Nie mam? Prosimy czekać, test zostanie wznowiony wkrótce. No coś mi wyskoczy na ryj. Mam zielony pas w judo! Nie wiem, czy jest taki kolor. Ale mam w tej części testu opowiemy ci krótki wiersz. Mózg jest szerszy niż niebo. Dla umieść je obok siebie. Po jakiemu ty mówisz? Po nieuczesanemu ty gadasz do mnie teraz? Jeden będzie zawierał drugiego. Z łatwością i ty obok. Jezu, to jakiś wiersz, to jakiś, nie wiem, kto to pisał.
Nie patrzyłam w dół! Czujesz się spokojniejszy niż wcześniej. Tak, jestem w niebie. Idziesz obok drzewa i widzisz kota, który wkrótce spadnie. Czy spróbujesz go złapać? Tak! Kotki, kotki zawsze będę łapać. Czy czujesz się tak, jakbyś, jakby twoje odpowiedzi były moralne i etyczne? Tak, bo są, bo jestem moralna i etyczna. Się zlękłam <laughs> trochę, bo się światło zgasło. Jestem za tobą, odwróć się. A co? W dupie mnie pocałuj, jak jesteś za mną teraz. Nie, nie odwrócę się. Czuję taki oddech kogoś na, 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 na szyi. Dobra, odwrócę się. O myszy! Oczy są naszymi narządami zmysłowymi. Nie gadaj. Używano do postrzegania światła wizualnie. Czuję się, jakbym czytała tego, tego Mariusza Skibińskiego, jak on ma?
Mirosław Influencer.
Jak, jak Mirosław Influencer Stabiński. Rozumiesz? No nie rozumiem, nie? Co ty do mnie gadasz. Czy czujesz się bezpiecznie? Tak. Z moim chłopakiem? Zawsze. Czy możesz teraz robić kolejną przerwę? Nie chcę przerwy, ja chcę skończyć ten test! Co mam zrobić? Ja nie wiem, wkurza mnie takie, wiecie... Rób co chcesz. Co ja mogę robić w pokoju cztery na cztery? Nawet do kibla nie mogę pójść. Gratulacje. Zdobywasz kolejny iPhone sześć S. I co mam teraz robić? Rzeczywistość to mit. Co ty do mnie gadasz, człowieku? Nieuchronne głębokości. Czy ja wiem, co to znaczy? Nie. Witamy w eksperymencie psychologicznym. Znowu? To jest to samo? To jest od tyłu napisane. Jezu, pamiętam. Zamknij mordę, ja cię nie pamiętam, nie wiem kim je... Gdy leżę w swoim śpiączkowym umyśle, słyszę głosy bez oczu. Wszystko, co widzę, to ciemność. Piękne, nie wiem, kto to pisał, ale to brzmi jak Mi- Mirek. Czy uważasz, ten wiersz jest w jakikolwiek sposób istotny? Nie. Czy wierzysz, że dobry człowiek może popełnić błąd? Tak. Ej, kolory się zmieniły, czy ja po prostu mam coś nie tak z głową? Czy wierzysz w swój własny umysł? Tak! Daj mi spokój. Ostateczny test. Słoń. Nie myśl o różowym słoniu, okej. Myślę o papryce czerwonej, zielonej papryce. Nie myślę o słoniu! Kontrola umysłu. Dobra, ja się na to nie pisałam. No to się nie pisałam akurat. Co ja mam robić? Ej, bo ja się muszę odwrócić chyba. Nie chcę się odwracać. Ej, dobra, jest mi ciepło. Mati, chcesz zagrać w grę? Roblox się nazywa. Ej, zrobię tak. Milion I Q, nie? Idę stąd, wywalam stąd. Arrivederci, evo revoir i te inne jakieś. Nigdy nie odchodź.
O, o ty kurde. Wow, ale trochę się spociły mi pachy. Nie mogę mówić, nie mogę słyszeć, nie mogę oddychać. Jezu, Mati jakby w to grał, to by rozwalił tego. To by rozwalił klawiaturę.
Jezu, ty w to grasz, Boże Święty, ty jesteś psychopatką, Jola.
Nie jestem psychopatką.
Ja widziałem, ja widziałem tą grę na TikToku i się wystraszyłem.
To jest na Robloxie, widziałeś tę grę?
Widziałem to. To jest porypane.
Mati, przestań stukać, bo się boję. To mi coś wyskoczy. O, kółko. To to był za ryj. Dobra, idę do, idę do wyjścia. Posrany jest ten horror. Ja nie idę do tych drzwi. Śledź kropkę czerwoną. Nie no, nie będę nic robić. Nie! Nie gram w to. Ja wiem, co to jest, to będzie jakiś jumpscare, co te wszystkie te, co te wszystkie gry z tymi labiryntami, ja w to grałam, mnie jakiś kolega do tego zmusił, żebym to zagrała, jak miałam, kurde, siedem lat. Bo się skupiasz na tej kulce i wyskakuje ci coś na ryju. Ej, no dobra, myślałam, że to będzie Mirek z kabiny Stabińskiej, a tu skoczy jakiś typ. Dziękujemy za oczekiwanie tam. Otwórz oczy, zamknij oczy, zaśnij. A nie mów mi, co mam robić. Czuję się, jakbym obejrzała jakiś taki film, którego tak średnio rozumiem. Czy śpię? No gram, więc nie. O czym marzyłeś? O byciu piosenkarką. Czy mi to wychodzi? Nie. Po moich coverach na TikToku może to widać. Kurde, czuję się, jakbym oglądała jakiś odcinek serialu, którego na przykład nie oglądałam bardzo długo i wracam do niego. Wszystko zaczyna się, gdy zamykam oczy. O Jezu, coś tu było, ale nie spojrzałam, bo mi myszka uciekła. Pokój był moim ślepym... Jezu, nie wkurza, jak coś tak pisze. Wow, wow. Szczerbatek was wszystkich pobije zaraz. Opuść dom. Ja nie mogę, nie? Was chyba dupa boli, nie? Że ja będę cokolwiek takiego coś robić. Co ja w piwnicy mieszkam? O Jezus Maria. Mirek! Kurde, no daliście najgorszej osobie chyba możliwość przechodzenia labiryntów, nie? Proszę, dajcie mi już iść stąd. O, to teraz coś wyskoczy. Gdzieś jestem w jakimś punkcie, bo tutaj coś był jakiś dźwięk. Więc jestem... O! Ściany nie chcą, żebyś odszedł. Słuchaj, Mirek, mnie gówno obchodzi, co te ściany chcą. Słuchaj, bo ja sama nie chcę stąd iść, bo ja nawet nie wiem, gdzie ja mam iść. Jakieś drzwi. Otwieram drzwi. A tam co? Nic, koniec gry. Moja postać, nie wiem, o co chodzi z tą grą. Że w jakimś sensie, że moja postać jest chora na coś, że wiecie, czy co, że ona po prostu ma jakieś zwidy, czy ona jest pacjentem jakiegoś eksperymentu. Zdobądź kubek wody, nie? Człowieku, a też masz w domu yy, labirynt? Jestem zmęczony. Ja też. Idę spać. O, miau, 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 miau. Teraz taki kot.
Mama, to ty, mama! Nie wiem, o co chodzi. Położyłam się spać i jest czarny ekran. Też bym była tak bardzo zmęczona po tym labiryncie, nie ukrywam. Dowiedziałam się, że mi zacięło grę i teraz powinien być moment z telewizorem i zakończenie gry. Ale czy to zakończenie gry coś wniosło? Nie. Ta gra kosztowała dwadzieścia pięć robuxów. Czy dowiedziałam się czegoś o sobie? Tak, że nie lubię labiryntów i mnie wkurzają, tak jak zawsze. Ale ta gra mnie obserwowała ewidentnie. Wiedziała, że jem jabłko, a tu jest kotek. Tradycyjnie życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, mówiąc to byłam ja. No i widzimy się w kolejnym filmie w środę o godzinie szesnastej. I no, no nie wiem, no, nienawidzę labiryntów, a niech Mirek Skibiński, Stabiński, Mirek Stabiński mógłby, mógłby pisać scenariusz do tych gier. Nara.